S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Erste Halbzeit hat man gesehen, dass die jungen Spieler noch ein bisschen Schwierigkeiten haben.
E, W pierwszej połowie widzieliśmy, że młodzi zawodnicy mieli trochę problemów.
Äh, denke, zweite Halbzeit war richtig gut. Schade, dass wir das dritte Tor auf eine Standardsituation kassiert haben.
E,
Sonst wäre vielleicht das Spiel ein bisschen anders gelaufen.
Druga połowa zaczęła o wiele lepiej wyglądać. Szkoda, że straciliśmy tą trzecią bramkę, bo możliwe, że wyglądałoby to zupełnie inaczej.
Eee, Milan e, Radion, to jest ten Radin. Radin, to jest ten zawodnik, który grał, jeszcze nie podpisał kontraktu. No i był jeszcze jeden testowany zawodnik. Czy coś więcej na jego temat możemy się dowiedzieć?
Ob können wir sagen, wegen die zweite Spieler, was haben wir heute getestet auf dem Spielplatz? Ob, ob sagen wir wegen ihm etwas oder wir sagen gar nichts?
Nein, das, das sind Spieler, die jetzt dann irgendwann präsentiert werden.
To będą, to są zawodnicy, którzy niedługo zostaną zaprezentowani.
Jak pan ocenia tych nowych piłkarzy? Papadopoulos, Szymusik, jak oni wypadli?
Was können Sie sagen wegen Papadopoulos und Szymusik?
Ja, Papa hat sehr viel gearbeitet. Leider haben sie ihn ein bisschen alleine gelassen, erste Halbzeit.
Papadopoulos rzeczywiście popracował swoje, niestety no, nie miał okazji na to, żeby wykazać się strzel- strzeleniem bramki.
Er hat aus dem Mittelfeld einfach keine Unterstützung gehabt. Deswegen hat er sich natürlich sehr schwer getan, aber vom, von der Bewegung her, vom Ballhalten her bin ich zufrieden.
Na pewno jestem zadowolony z tego, że dobrze trzyma piłkę i z tego, jak się zachowuje tutaj na boisku w środku pola.
Mhm.
Szymusik?
Szymusik?
Über die Szymusik?
Ja, man hat gesehen, dass der Junge sehr willig ist. Klar, taktisch hat er noch große Probleme von den Abständen her, aber sonst bin ich auch zufrieden.
E, oczywiście widać, że tutaj taktycznie ma trochę problemów, natomiast jeśli chodzi o jego wolę gry, jak najbardziej jest doceniana.
Gut, man darf natürlich nicht vergessen, ja, äh, wir haben heute drei Trainingseinheiten gehabt.
E, nie możemy o tym zapominać, że mieliśmy dzisiaj trzy jednostki treningowe wcześniej.
Und dann hat man schon gesehen, dass die andere Mannschaft viel spritziger war als wie wir. Das ist, war mir klar.
E, I że ten zespół, który dzisiaj występował przeciwko nam, czyli Puszcza Niepołomice, była troszeczkę bardziej widoczna z racji tego, że byli szybsi.
Dzisiaj zabrakło Mateusza Spychały, to kolejny z nowych zawodników. E, Dlaczego?
I Mateusz Spychała war nicht dabei.
Verletzt.
Jest kontuzjowany.
To jeszcze chciałem zapytać o Maćka Firleja. Ostatnio o nim w ogóle nie słyszymy. Był na wypożyczeniu. Czy widzi go trener dalej w drużynie, czy odchodzi?
Die junge Spieler Maciej Firlej ist auch nicht dabei. Ob können wir wegen ihm sagen oder wir sagen nichts.
Im Moment kann ich noch nichts sagen. Müssen wir, müssen wir mal abwarten.
W tym momencie nie możemy jeszcze nic powiedzieć, musimy poczekać.
Panie trenerze, a co z Aleksandrem Bielicą? Ma zwolnienie do trzydziestego czerwca, ale czy trener z nim rozmawiał i czy go widzi w składzie na przyszły sezon?
Ob, ob haben Sie gesprochen mit Bjelica?
Da wird, äh, das wird sich bis Ende des Monats klären.
Powinno to być do końca tego miesiąca wyjaśnione.